Ja już jestem na dziewiątych inspiracjach, raz mnie tylko nie było. I muszę powiedzieć, od tego czasu, kiedy tu bywam, tak bardzo zmienia się moje myślenie o edukacji. Zawdzięczam tym ludziom, których tu spotykam, właśnie to osobistościom, które tu wystąpiły na pierwszych inspiracjach. Próbowałam sobie przypomnieć, był to chyba pan doktor Dąbrowski. I on bardzo ma duży wpływ na to, co ja myślę o matematyce. Jestem nauczycielką edukacji wczesnoszkolnej. Jestem też ekspertem do spraw awansu zawodowego, więc spotykam się z, z tym, co myślą, co robią w matematyce nauczyciele edukacji wczesnoszkolnej i edukacji przedszkolnej, wychowania przedszkolnego. Jestem też mentorem w takim programie C E O, Matematyka klasy jeden trzy, więc tam też doświadczam różnych opinii, różnych umiejętności nauczycieli, różnych pytań i tego zgromadziło mi się już tak bardzo, bardzo dużo, że moja dzisiejsza prezentacja nosi tytuł Edukacja matematyczna w pytaniach i odpowiedziach. Czasem są to bardzo trudne pytania. Tak sobie myślę, że może wrzucam kij w mrowisko, ale... E, jeszcze tu. Moja biblioteczka wraz z moim doświadczeniem e, dotycząca edukacji matematycznej jest coraz większa. To nie jest tak, że ja wiem wszystko. Ja wiem teraz coraz, to znaczy jestem coraz bardziej dociekliwa, wiem coraz, jestem coraz bardziej czujna. Z każdym rokiem tych książek mi przybywa. Ostatnio przyszła kolejna wydanie pani profesor Gruszczyk-Kolczyńskiej, bo ja wracam. Ja ciągle się uczę. Gdy jestem mentorem, każdy moduł czytam od nowa. Muszę sobie to powtarzać i coraz więcej mojego doświadczenia, diagnozy przeprowadzone w klasie czwartej na moich uczniach potwierdzają to, że to, co robię, jest okej. Ponadto, jako współautorka podręcznika, zgasło. Tutaj już widać klasę trzecią, którą mamy wydrukowaną. Specjalnie zrobiłam sobie zdjęcie, bo trzecia klasa już jest. Jako współautorka musiałam się mierzyć z wieloma pytaniami nauczycielek edukacji wczesnoszkolnej. Wspólnie z Jolą i Sabiną musiałyśmy odpowiadać na wiele trudnych pytań, które przychodziły do wydawnic- do wydawnictwa. Były to zwłaszcza pytania dotyczące edukacji matematycznej. Dlaczego tak? Kiedy? Zresztą te pytania tutaj zaraz padną. To znowu zmuszało nas do sięgania do literatury, do metodyki. Ciągle poszukiwać.
Tutaj w tym roku sobie wzięłam jakby takie mm, moje główne motto, to przypomnienie o tym, czym jest bezmyślność matematyczna, a czym jest myślenie matematyczne. W zeszłym roku chyba tutaj pani Klustańska, pani profesor Klustańska o tym mówiła, ja sięgnęłam jej do starych książek, które już są bardzo trudno do zdobycia. To nie chodzi o to, że ktoś nie umie myśleć matematycznie. To chodzi o to, że ktoś skupia się tylko na liczbach. Dobra, dobra. Matematyka to nie jest nauka o liczbach. Tego dowiedziałam się od doktora Dąbrowskiego. Gdy byłam młodym nauczycielem, było ciągle liczenie, rachowanie, dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie. Skupiałam się na sprawności rachunkowej. Nie o to chodziło. I gdy przestałam skupiać się na tej aktywności, wyniki moich uczniów w zakresie umiejętności praktycznych i rozumowania znacznie wzrosły. Mam na to dowody w postaci diagnoz przeprowadzonych przez matematyka. Są to diagnozy zewnętrzne przeprowadzone przez wydawnictwo, czyli wyniki są porównywane z, ze szkołami w Polsce, tak? Dobra. Czym jest myślenie matematyczne? Myślenie matematyczne to szukanie problemów, matematyzowanie w życiu codziennym, rozwiązywanie tych problemów, szukanie strategii, samodzielne poszukiwanie przez ucznia. Nauczyciel jest tu tylko takim wsparciem. Nie ma jednej strategii narzuconej dla wszystkich, bo każde dziecko może sobie wybrać inną, czyli rozwiązywanie zadań innych problemów, poszukiwanie tych problemów, dostrzeganie nowych relacji matematycznych i skłonności do matematyzacji rzeczywistości. Jak sobie to wszystko przyswoiłam i zaczęłam tak pracować, moja praca zupełnie inaczej wygląda. Jak idę na zastępstwo, to zawsze wolę matematykę, w przeciwieństwie do innych nauczycieli wybieram matematykę. Pytania. Co to są liczmany? Spotkałam się w kursie z takim pytaniem, gdzie kursantki miały wypisać, ja z jakich liczmanów korzystasz w klasie? Zadałam na Facebooku to pytanie i padały naprawdę różne rzeczy. A liczmany to po prostu drobne przedmioty. To nie jest tablica liczbowa, to nie są klocki Numicon. I jak zapytałam, jakie klocki, jakie liczmany stosujecie, pytam często nauczycielki na komisjach ym, tych właśnie na, do spraw awansu, no to od razu wiem, czy one korzystają z tych liczmanów, czy nie. Prawda? Jeżeli mi zaczynają kombinować, że mają patyczki, guziczki, jakieś inne rzeczy, no to ja sobie mówię, kurczę, ja w ogóle w życiu tego nie miałam. Pani profesor Gruszczyk-Kolczyńska mówi o kasztanach. Więc ja się pierwsze pytam, czy masz w klasie kasztany.
Darmowe, ciepłe, yy, dostępne. Tak, idę do przedszkola na zastępstwo, bo też mi się zdarza. Biorę koszyk kasztanów i po prostu robię takie zajęcia matematyczne. Wiem, jak dzieci pracują, oczywiście w zakresie pięciu jest to urocze, ale z kasztanami mogę zrobić wszystko. Yy, mogą to być kubeczki, patyczki. Ja używam takie patyczki yy, laryngologiczne, bo są mi do czego innego potrzebne. Nie wyobrażam sobie stosowania tych starych, małych, cienkich patyczków, które spadają, gubią się i po prostu bałagan się robi straszny. Yy, guzików też nigdy nie stosuję. Yy, gdybym była, gdybym pracowała w zerówce, sięgnęłabym po fasolki, bo tam tylko po dziesięć, więc te dzieci by sobie ładnie te paluszki ćwiczyły. A w klasie czasami te fasolki się pojawiają, ale rzadko. Najbardziej lubię kasztany i lubię sześcienne klocki. Zadziwia mnie, gdy nauczyciele mówią, jak ja zazdroszczę, że macie w klasach takie fajne rzeczy. Słuchajcie, te rzeczy mają, w mojej klasie są od momentu, kiedy sześciolatki wchodziły do szkół i była ba- było bardzo dużo pieniędzy na takie rzeczy. Od tego czasu nie dostałam żadnych pieniędzy, także ja się dziwię, bo każda szkoła przygotowywała się do przyjęcia sześciolatków. Także ja wtedy mogłam kupić wszystko. Jakieś starocie, jakieś żetoniki. Słuchajcie, na liczmanach można wprowadzić dziesiątki. Koraliki do woreczków strunowych. Bardzo dużo manipulowania, układania, rozumienie pojęcia dziesiątki. Mogą to być chusteczki higieniczne w paczkach, ale proszę uważać, bo oszukują. Jak rozbroiliśmy jedną paczkę, to jest dziewięć, a nie dziesięć. Albo osiem nawet. Oszukują, tak jak już nie ma czterdziestu dziewięciu zapałek w pudełku. Zawsze było czterdzieści dziewięć. Yy, także możliwości są, nie wyobrażam sobie, czasem idę na zastępstwo, pytam się, no dobra, gdzie macie te liczmanki, nie? Chcę na dywan. Nie ma. Także ja sobie nie wyobrażam. Pierwsza moja diagnoza w klasie pierwszej to weź dwadzieścia liczmanów i popatrz, ja patrzę, jak dzieci to robią. Biorą tu do tej bluzki, mylą się, wysypują. To jest moja pierwsza diagnoza, ja już wszystko o tym dziecku wiem. Konkrety czy zbiory zastępcze? Tu odsyłam do pani profesor e, Gruszczyk-Kolczyńskiej. Konkret to jest to, co ja dodaję, odejmuję. Jak zadanie o jabłkach, mam jabłka. Jak mam pączki, to pączki. E, zbiory zastępcze to są moje kasztany, to są moje palce. To jest to, co już mi zastępuje ten prawdziwy produkt, przedmiot, który ja mam policzyć. Też tutaj w nazewnictwie dużo mamy takich dyskusyjnych spraw. Doskonale o tym pisze pani profesor Gruszczyk-Kolczyńska, która jest absolwentką mojej szkoły. Chodniczki liczbowe. Myślę, że nie mamy tu czasu na, na filmiki, ale on jest. Kiedy ktoś będzie chciał, to ja podam link. Jest Fenomenalnym narzędziem. Nie ma znaczenia, czy chodniczek liczbowy jest od zera do dziesięciu, do trzynastu, do piętnastu, do dwudziestu. Nie ma znaczenia. Bo jeżeli ja taki paseczek, to są z mojej klasy, przykleję na ławce i powiem, połóż paluszek na pięć, dodać trzy, przesuwa, odjąć pięć, przesuwa. Ja widzę, czy dziecko umie doliczać, czy umie krokować, czy przyszło z przedszkola z tą umiejętnością. Mam dzieci, które tego nie umieją. Powinno to być w ruchu, przód, tył. Naprawdę, uwierzcie mi, jak zaczynam kodować ze strzałkami, dzieci nie umieją tego i to jest świetne narzędzie, to jest coś przejściowego między, yy, między konkretem a czym? A liczbą. Świetnie sprawdza się u dzieci z zaburzoną tą umiejętnością, z zaburzonymi umiejętnościami w zakresie edukacji matematycznej. On nie policzy nic, ale na tym sobie zrobi. Yy, nie będę tego tutaj. Ok. Tablica liczbowa. Tablica liczbowa nie jest liczmanem. Yy, też się z tym spotkałam. Tablica sto licz, stu liczb. Gdy zaczynałam pracę, zastanawiałam się, po co to jest. Nie rozumiałam w ogóle idei, bo nie byłam, nie miałam S N-u czy takich rzeczy. Po co to jest? Dziecko najbardziej zaburzone moje, które nie umie arytmetycznie dodać siedem, dodać pięć, siedemnaście, dodać pięć. Proszę pani, da mi pani tablicę? Stań na siedemnaście, dodaj pięć. On doliczy. Nauczył się e, zasady, że jak dwie dziesiątki, to dwa rzędy w dół, dwa rzędy w górę jak odejmuje. Swobodnie przekracza próg dziesiątkowy, ale tylko na tej tablicy. Jest uczniem w klasie drugiej i niestety arytmetycznie nie rozumie pojęcia liczby. Mam bardzo dużo trudności. Dobra. No i teraz z rozpisywaniem czy bez? Kto uważa, że z rozpisywaniem? To dziwne, bo na Facebooku bardzo dużo osób mówi, że to tak musi być. Odniosę się do tego. Słuchajcie, w dawnych czasach, to znaczy, nie wiem, kto wcześniej kończył studia, S N-y, uważano, to jest teoria pani Cydzik, że jak ja nauczę dziecko siedem dodać pięć, że jak go nauczę tą metodę doliczyć do trzy i dodać jeszcze te dwa, to jak on będzie miał dodać pięćdziesiąt siedem, dodać pięć, to on też to zastosuje. Aha, czyli dopełni do dziesiątki i ta reszta.
To jest trudne przez trudne. Profesor Gruszczyk-Kolczyńska w swojej książki, które, którą, w swojej książce, którą widzicie na pierwszym slajdzie, ponadto w drugiej książce w metodyce edukacji matematycznej profesor Semadeni wyjaśnia, że to nie zadziałało tak, bo jak dziecko ma doliczyć pięćdziesiąt siedem, to on se tak dalej dolicza. I wszystkie y, sposoby rozpisywania, ja też tak robiłam, tyle czasu na to straciłam. Nadal dziewczyny mówią, bo jak ja tak robię, to oni lepiej liczą. Więc jak ja tak nie robię, co najmniej od dziesięciu lat, to wyniki diagnozy mojej czwartej klasie w zakresie sprawności rachunkowej są dużo wyższe. O co chodzi? Czy my mamy kompletnie tego nie robić? Czy my tego nie robimy? Robimy to. Dzieci siedzą na dywanie, mówimy siedem dodać pięć. Zgłasza się Olek, proszę pani, bo ja sobie dodaję najpierw to trzy, wie pani, a potem sobie jeszcze to dwa, bo tu mam tą dziesiątkę. Dziecko to ma mieć w głowie, a nie na tym papierze. Słuchajcie, to jest trudne przez trudne, ile on operacji myślowej musi zrobić. Jeśli chcemy, to to robimy, ale moje dziecko słabe, po co ja mu mam serwować osiem dodać cztery taką metodą? On se podejdzie do liczydła i on to zrobi. On ma mieć swoją strategię w głowie. Ja pamiętam moje zestawy, paki-, moje pakiety, gdzie były pokazane trzy metody, dwie metody na odejmowanie, na dodawanie. A nie wystarczy czasem powiedzieć, słuchaj, dodaj dziesiątkę, dodać dziesiątkę, jedności dodać jedności, trochę skrócić ten zapis. Jednym słowem, na poziomie osiem dodać pięć ta metoda naprawdę się nie sprawdza. To lepiej dać dwie kości, jedną kość, kostki taką dziesięciościenną, drugą dodaj sześciościenną i niech rzucają, zapisują działania i niech liczą w głowie tak, jak chcą. Jedni będą dotykać paluszkami tu, jedni będą podchodzić do liczydła, do liczydła, a jedni całkowicie w głowie. Jest to opisane dokładnie przez panią profesor Gruszczyk-Kolczyńską w książce, która wyszła, jak sześciolatki wchodziły do szkół. Jest to opisane w teorii edukacji matematycznej pod redakcją profesora Semadeniego. Proszę tam zaglądać, tam są odpowiedzi na wszystkie pytania. Kiedy to mnożenie? Kiedy? Więc ja się pytam, mnożenie czy tabliczka mnożenia? Bo to jest zupełnie inna Sprawa. I to ja wtedy mówię, to ja w pierwszej klasie już mnożę, nie? Bo jak wprowadzam liczbę dwa, bierzemy sobie, tutaj też mam pokazane, ustawiam te dwójki, to znaczy oni ustawiają i liczymy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. Ja mówię, popatrzcie, mnożycie do dwudziestu. Ale ja nie zapisuję tego. Ja widziałam zeszyt pierwszoklasistki z samymi słupkami, słuchajcie. Dwa razy dwa, trzy razy. Dziewczynka się pogubiła od razu. Mnożymy trójkami trzy, sześć, dziewięć, doliczają sobie, utrwalają słuchowo, wzrokowo, patrzą na te kubki. To wszystko działa. Ale nie tabliczka mnożenia w pierwszej klasie. Ja mam uczniów kompletnie niegotowych w klasie drugiej do tabliczki mnożenia. To już tego nie.
Będziemy odliczać dwójkami. Trzy, cztery. Dwa.
To jest pierwsza klasa.
Czternaście. To ile to jest dwa razy dwa? A pięć razy dwa?
Milczenie w pierwszej klasie.
Dziesięć. A ile to jest sześć razy dwa? A siedem razy dwa?
I tutaj mi dziecko powie, bo proszę pani, jak ja wiem, że pięć razy dwa to jest dziesięć, to ja sobie dołożę to dwa i mam dwanaście. Dzieci kombinują i mają o tym opowiadać, mają o tym mówić, a nie pisać słupki z tą kropką w środku, której oni nie rozumieją. Druga sprawa. Yy, mnożymy tak z, yy, w klasie pierwszej, w klasie drugiej, ja teraz jestem w klasie drugiej, ponieważ profesor Semadeni pisze, żeby to mnożenie wprowadzać w klasie drugiej. Podręczniki są różne, także tutaj nie będziemy dyskutować. Natomiast w klasie drugiej zaleca się, jest napisane zaleca się. Profesor Semadeni pisze, że się zaleca. I teraz my mamy tendencję taką liczenia kubkami. Yy, słuchajcie, jak ja powiem mojemu uczniowi trzy razy trzy, to on nie wie, o co chodzi. Ale jak ja mu powiem trzy razy trzy cukierki, od razu wie, o co chodzi. Ale jak mu powiem trzy razy pięć złotych, od razu wie, o co chodzi. Także to jest ważne, i, ale żeby nie za bardzo skupiać się na tych kubkach, zaleca się ten system prostokątny. Doktor Dąbrowski o tym pisze, Semadeni o tym pisze, czyli je, że te elementy do liczenia, do mnożenia są poukładane w takim szyku prostokątnym. Oczywiście zaczynamy od tej manipulacji kubkami, ale potem przechodzimy, jak już na ten wyższy poziom, czy na te wyższe liczby, spokojnie możemy przechodzić na ten system prostokątny. On nam ułatwia, bo jest ileś rzędów, ileś kolumn.
Uczymy mnożenia dotykiem. Moje dzieci mają obowiązek. Ja mówię, teraz nie mówisz mi z pamięci, dotykaj. I ja widzę, dziecko liczy w pamięci trzy, sześć, dziewięć, a potem się zatrzyma i se musi doliczyć. dziesięć, jedenaście, dwanaście, znowu dolicza trzynaście, czternaście, piętnaście. Ja wiem, że on poprawne operacje wykonuje, natomiast dolicza. Nie wie tego jeszcze na pamięć. Wzrok. Słuchajcie, moi uczniowie, zanim zacznę ich odpytywać tabliczki mnożenia, tak jak to powinno być prawdopodobnie, mają taką tabliczkę zalaminowaną. Do trzeciej klasy mają taką tabliczkę zalaminowaną. Ja im w drugiej klasie albo na początku trzeciej dopiero dam, że patrzą, zapamiętują oczami te liczby. A ostatnim etapem jest ze słuchu, gdzie dziecko siada na krzesełku. Ja mówię, no to teraz zamknij sobie oczy, ja zamykam oczy, żeby na niego nie patrzeć i odpytuję i zaznaczam. Ja dokładnie wiem, które dziecko y, zatrzymuje się na jakim działaniu. I mam okazję to poćwiczyć. Poza tym, jak odpytuję w klasie, uczymy się wspólnie. Ja nie zadaję do domu tabliczki mnożenia. Jest to taki stan, kiedy jak zostanie mi trójka dzieci w trzeciej klasie, które nie umie tabliczki mnożenia, to piszę do rodzica. Szanowna mamo, zauważyłam, że dziecko nie potrafi opanować, że ma trudności w opanowaniu tabliczki mnożenia. Proszę poćwiczyć. Mama, aha, poćwiczę. To ja piszę do trójki rodziców. Ja to wszystko mam ogarnięte w klasie, proszę mi wierzyć. Idę do, i do mojej, do czwartej klasy, pytam matematyczki, czy oni umieją tą tabliczkę mnożenia. Umieją, bo to jest zawsze, że nie umieją, prawda, że znowu zapomnieli. Zawsze to słyszymy my, nauczanki, że coś jest nie tak. Tutaj mamy właśnie te kubki i system. I teraz tak, sześć razy osiem czy osiem razy sześć? Słuchajcie, na Facebooku jest całe mnóstwo tych y, sprawdzianów, gdzie nauczycielka nie zaliczyła, prawda, tego, bo jej zdaniem na przykład tu jest sześć razy osiem albo osiem, ja nie wiem, ja się na tym w ogóle nie skupiam. Jeżeli mam system prostokątny i jest taki rysunek, ja nie mam prawa dziecku powiedzieć, że to jest źle, jak on ma dobry wynik. Bo je, niektóre dzieci patrzą od prawej do lewej, niektóre od lewej do prawej, niektóre od dołu do góry, a niektóre od góry do dołu. Nie możesz. Mówi o tym doktor Dąbrowski, to jest kompletna bzdura, jeżeli dziecko dobrze policzy, a ty mu dajesz yy, zero punktów. Dlatego ten system, proszę pamiętać, przemienność i koniec, tu nie ma dyskusji. No i teraz jeszcze chwileczkę za, yy, zatrzymam się na cyfrach i liczbach, ponieważ też się pojawia ten problem. Widziałam mnóstwo filmików na YouTube z całkiem dużą oglądalnością, gdzie jest tyle błędów interpretacyjnych, nie chcę tego powtarzać. Natomiast nawet w tym filmiku było, że mamy dziewięć cyfr. Ile mamy cyfr? dziesięć. A pani mówi cały czas, kilka razy powtórzyła dziewięć cyfr. Czyli ma na myśli, nie wiem, te liczby. Dobra. I mamy taki problem. Jaka cyfra znajduje się w rzędzie? Tak? To musimy z dziećmi opanować. Ilu cyfrowa jest ta liczba? Za pomocą jakich cyfr napiszemy liczbę?
Ta cyfra jest nam do tego potrzebna. Ale pani profesor Klustańska pisze o tym, to nie jest dokładnie, że litera, znak pisma, cyfra, znak liczby. Nie jest to jeden do jednego, można o tym przeczytać w jej książce. No dobra, jaka cyfra znajduje się w rzędzie dziesiątek? Ilu cyfrowa jest ta liczba? Za pomocą jakich cyfr napiszemy liczbę? Dobra. Podaj dowolną liczbę dwucyfrową, której cyfry są różne. Zrobią dzieci? Czy możemy policzyć, ile tych cyfr będzie? Ile tych liczb będzie? Tak. Musimy się skupić, ale policzymy. Podaj największą liczbę dwucyfrową, której cyfry są różne. Brawo. Podaj największą liczbę trzycyfrową, taką, której wszystkie cyfry są różne. Dobrze. Pomyślałam liczbę jednocyfrową, dodałam jeden i otrzymałam liczbę dwucyfrową. Jaką liczbę pomyślałam? Ile liczb dwucyfrowych można ułożyć z cyfr pięć i osiem? Nic więcej nie podaję, żadnego warunku. Możemy dyskutować? Czy to trzeba, czy to jest sprawę do Onetu, żeby napisać, że pani źle wyjaśniła? Nie ma warunku, że cyfry mają być różne, tak? Czyli mogę ułożyć cztery, bo pięćdziesiąt pięć i osiemdziesiąt osiem też. Rozmawiamy na ten temat. Tu nie ma takiej kategoryzacji w matematyce. Co to za liczba, której cyfra setek wynosi pięć, cyfra dziesiątek jest o dwa mniejsza, a cyfra jedności jest o pięć większa od cyfry dziesiątek? Brawo, brawo. Dobra. Co możemy powiedzieć o tej liczbie? Czterocyfrowa, parzysta. Każda cyfra w tej liczbie jest inna, tak? Dobra. I a teraz, co możemy powiedzieć o tej liczbie? Jaka jest tutaj cyfra jedności? Jaka jest cyfra dziesiątek? A jaka jest liczba jedności? No, masz szczęście, Dorotko. <laughs> Słuchajcie, sześciolatka mi tak odpowiedziała, bo dzieci nie kombinują, dzieci wiedzą. Jak ja powiedziałam, to znaczy w moim przypadku to była nieprecyzyjna, nieprecyzyjne pytanie. Ja mówię, ile jedności jest w liczbie dwanaście? Ona mi mówi dwanaście. A ja chciałam o cyfrę zapytać. Jaka jest liczba jedności, jaka, dziesiąt, jaka jest liczba dziesiątek? Liczba? Jeden. Dobra. No to teraz mamy sto dwadzieścia trzy. Jaka jest cyfra jedności?
A jaka jest liczba jedności? sto dwadzieścia trzy. Jaka jest cyfra dziesiątek? Jaka jest liczba dziesiątek? dwanaście, czyli dzielę sobie przez dziesięć. I jaka jest cyfra setek? Dobra. No i teraz takie zadanie. I słuchajcie, yy, to zadanie mnie tak zastanowiło, bo pojawiło się tyle błędnych odpowiedzi, że musiałam zasięgnąć opinii specjalistów, czyli matematyków. To znaczy chciałam się upewnić, czy dobrze myślę, bo zgłupiałam. Okazuje się, że rok po roku wiedza na ten temat nauczycieli tak spadła, że ja mówię, kurczę, coś chyba ze mną jest nie tak, że musiałam popytać dalej, bo zgłupiałam. Bo słuchajcie, nauczycielki edukacji wczesnoszkolnej mówiły tak, no cyfra jedności cztery, liczba cztery, cyfra dziesiątek trzy, liczba trzy. No to ja się pytam, czym różni się ta cyfra od liczby? Jak wyjaśniłam, o co chodzi, to pani się mnie pyta, to jak ona ma to dzieciom wytłumaczyć? Więc ja mówię tak, jak ja wam pokazałam, na dwunastce, na sto dwadzieścia trzy. Jak dojdziemy do czterocyfrowych, dzieci zrozumieją. Nie musimy takich zadań robić. To było zadanie do nauczyciela, na rozumienie tego, na sprawdzenie tego, czy nauczyciel rozumie. I to jest najważniejsze. Cyfra, liczba jedności? Liczba jedności? Dobra. Liczba dziesiątek? Yy, liczba dziesiątek? Świetnie. Yy, liczba tysięcy? Dwa. No i to tyle. Więc dzisiaj było o liczbach, czyli właściwie poświęciłam tej mniej, y, uwagę mniejszej działce, liczbom, nierozumowaniu i nieumiejętnościom praktycznym. Ale uważam, że to jest bardzo, bardzo ważne. Dziękuję bardzo.